Dzisiaj pokażę Wam, jak spuścić paliwo z samochodu diesel na common rail. Samochód idzie do sprzedaży, więc bak jest, bak paliwa jest pełny. Jedyne, co musimy zrobić, to uruchomić program V C D S. Wchodzimy na, na sterownik silnika. Następnie, co by nas interesowało, to Basic Settings. Następnie mamy różne propozycje tutaj adaptacji i mamy coś takiego jak Initial Fuel Filling. Tutaj podajemy czas. Czas załóżmy sześćdziesiąt sekund i e, ilość e, paliwa e, powiedzmy dziesięć litrów. Następnie klikamy Go. Słychać, że pompka paliwa startuje. No i zobaczcie, paliwko sobie leci prostym, tanim sposobem. Dzisiejsza technika jest nie do zastąpienia.